To wcale nie jest takie oczywiste, że ludzie wiedzą, jak stawiać granice, ale również nie jest wcale oczywiste, że mają siłę emocjonalną, by to zrobić. I teraz parę takich istotnych powodów, dla których ludziom jest ciężko postawić granice. Po pierwsze, ciężko jest postawić granice, gdy dziecko jest małe. Im mniejsze, tym te granice ciężej jest postawić. W zasadzie można powiedzieć, że noworodek czy niemowlak to on stawia granice, <laughs> ponieważ to on decyduje o tym, kiedy się wstaje, kiedy się śpi, lubi zasnąć przy mamie i tak dalej, i tak dalej. Ale
Ale już takiemu małemu dziecku my też możemy postawić pewną granicę. Na przykład, <laughs> to nie jest wcale takie proste, ale to my możemy ustalić, o jakiej porze je kąpiemy i kładziemy na noc spać.
co nie jest wcale takie proste.
I to jest już jakiś rytm, który my narzucamy naszemu małemu noworodkowi.
Tak, jeśli dziecko zasypia przy mamie i ma, nie wiem, 7-8 miesięcy, to jest to widok budujący. Ale jeśli przychodzi pani i mówi, proszę pana, no ja nie mogę dziecka zostawić samego, ponieważ on nie zasypia sam, on musi wąchać moją piżamę i robić mi we włosach jeszcze takie kółeczka i dopiero wtedy zasypia, to ja tak patrzę na tą panią i mówię, wie pani, 12 lat to jest taki wiek, w którym można by było spróbować, żeby zasypiał sam. Takie sytuacje się naprawdę zdarzają. Czyli pierwszy powód, dla którego ciężko postawić granice, to dziecko po prostu małe. Im mniejsze, tym lubi mieć więcej władzy.
Albo dziecko najmłodsze w rodzinie, które zawsze jest małe. Nasz 14-latek, mówimy o nim mały, <laughs> ponieważ jest najmłodszym dzieckiem w rodzinie, ale już rzeczywiście nie jest maleńkim dzieckiem.
Chociaż jest najwyższy. Fizycznie jest najwyższy. Drugi powód to dziecko przewlekle chore albo z jakąś ciężką historią w tle, które niesie ze sobą naprawdę jakieś cierpienie. Często się zdarza, że dziecko, które choruje na jakąś chorobę, jest niepełnosprawne, ma jakąś dysfunkcję, to dziecko jest tak kochane, jakoby chcieć mu zrekompensować ten jakiś deficyt i brak. To jest w sumie bardzo słuszne, ale często okazuje się, że właśnie tym dzieciom ciężko jest postawić granice.
A dla ich rozwoju trzeba im stawiać granice, które są adekwatne do ich możliwości. Czyli coś trzeba jednak wymagać, tak żeby dziecko się rozwijało, nawet jeżeli jest chore, nawet jeżeli jest niepełnosprawne, nawet jeżeli jest niepełnosprawne intelektualnie, to jak najbardziej tym dzieciom także należy stawiać granice i wymagania, czyli nie za mało, ale i nie za dużo oczywiście.
Czyli To jest tak istotne, ponieważ zwiększamy dysfunkcję tego dziecka, jeśli mu we właściwym momencie, na właściwym poziomie odnośnie jego wymagań tych granic nie postawimy. Jeszcze jeden powód to rodzice, którzy sami pochodzą z rodzin dysfunkcyjnych. Albo był w domu faszyzm, że tak powiem, zamordyzm taki, że człowiek po prostu był steroryzowany i myślał sobie, jak ja wyjdę z tego domu, to moim dzieciom nie będę stawiać żadnych granic.
Tak, nie.
Albo druga skrajność, że ludzie pochodzą z domów, w których żadnych granic nie było stawianych.
Nie potrafią tego po prostu zrobić.
Sami są rozlani emocjonalnie. To są ważne powody, które trzeba wziąć pod uwagę, patrząc na swoją historię. Rodzice sami mogą być niedojrzali emocjonalnie. To się niestety często zdarza, że rodzice są sami jak dzieci.
I czasami dzieci są bardziej dojrzałe niż rodzice i to dzieci decydują, a rodzice są jak dzieci. To nie jest dobre dla wzrostu, dla dojrzewania naszych dzieci.
Często brak dobrze stawianych granic jest w małżeństwach, które przeżywają kryzys. Jeśli my się ze sobą kłócimy, często ludzie w bardzo niedojrzały sposób próbują przekupywać dzieci na swoją stronę, właśnie nie stawiając granic, być takim dobrym tatą, dobrą mamą w opozycji do tego małżonka, z którym się właśnie rozwodzimy, czy w ogóle jesteśmy już w rozwodzie.
Bardzo trudno jest stawiać granice, kiedy jesteśmy właśnie jedynym rodzicem wychowującym dzieci. To nie jest łatwe.
Rodzic samotnie wychowujący dziecko z natury rzeczy jest rodzicem, któremu jest ciężej stawiać granice. No i wreszcie szeroki temat, którego nie podejmiemy tutaj, bo byśmy popłynęli, ale dziadkowie. Jeśli dziadkowie znajdują się w roli opiekunów, to bardzo często nie są w stanie postawić granic.